Cześć, witajcie, ja mam na imię Ela i jestem tutaj po to, aby porozmawiać do Was o muzyce. I muszę Was po raz kolejny przeprosić z tego względu, że przez dwa ostatnie tygodnie nie pojawił się żaden odcinek i znowu powinnam się tłumaczyć, tak? Dużo spraw na głowie, troszeczkę problemy ze zdrowiem, ale myślę, że to nie ma sensu większego. Uznajmy, że to był mały urlop. A teraz wracamy. Drugi odcinek z serii Niesamowite 27. Zapraszam. Jim Morrison, a właściwie James Douglas Morrison, urodził się 8 grudnia 1943 roku w Melbourne na Florydzie, w rodzinie irlandzko-angielskiej. Rodzina Jima zmieniała często miejsce zamieszkania. Między innymi Nowy Meksyk, gdzie młody Jim bardzo często spędzał samotne chwile na pustyni, gdzie obserwował gady, jaszczurki i węże. Zafascynował się tymi zwierzętami, co doprowadziło w późniejszych latach do tego, że sam siebie nazywał królem jaszczurem. Gdy był nastolatkiem, poznał twórczość XIX-wiecznych poetów, a także nurty filozoficzne takich panów jak Fryderyk Nietzsche czy William Blake. Finalnie rodzina Jima osiedliła się w Kalifornii, a sam Jim bardzo szybko odciął się od swoich bliskich. Poszedł do szkoły filmowej na Uniwersytecie Kalifornijskim, gdzie w formularzu podał fałszywe informacje, że jego rodzice nie żyją. Właśnie na uczelni poznał pianistę polskiego pochodzenia, Raymonda Daniela Manczarka Juniora. Jakiś czas później, po zakończeniu szkoły, panowie spotkali się przypadkiem na plaży w Venice w Los Angeles. Manczarek wtedy miał już swój zespół, jednak on od dawna widział bardzo duży potencjał taki estradowy, sceniczny w Jimmym. Jimmy jednak wcześniej był bardzo wstydliwy, dlatego nie podejmował się żadnych kroków w stronę kariery muzycznej. W tym momencie wszystko się zmieniło. Jim został wokalistą rockowym. W 1965 roku wraz z Rayem, Robim Kriegerem i Johnem Densmorem założyli zespół The Doors. Nazwa była jedynym wymogiem Morrisona. Drzwi były nawiązaniem do książki Aldousa Huxleya Drzwi percepcji, zainspirowanej słowami wcześniej już wspomnianego filozofa Williama Blake'a. Słowa te to: Gdyby bramy percepcji zostały otwarte, wszystko ujawniłoby się człowiekowi takim, jakim jest, nieskończonym. W sierpniu 1966 roku grupa weszła do studia, by nagrać swój pierwszy debiutancki album, The Doors. Drugi singiel z tego albumu, Light My Fire, bardzo szybko stał się popularny i dzięki temu zespół odniósł naprawdę duży sukces.
Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire.
Zespół wydawał co roku kolejne albumy, a precyzyjne, psychodeliczne granie oraz charyzma Morrisona na scenie i jego głębokie, poetyckie, tajemnicze teksty sprawiały, że zespół był coraz bardziej popularny. Młodzież w Ameryce identyfikowała się z nimi. Jim Morrison wciąż nadużywał alkoholu i narkotyków. Swoimi zachowaniami doprowadzał do sytuacji bardzo niepochlebnych. Między innymi 1 maja 1969 roku w Miami na koncercie miał, według sądu, zachowywać się sprośnie, udając masturbację i stosunek oralny. Awantury, orgie, skandale. To był jego chleb codzienny.
Love me two times, yeah. One for tomorrow, one just for today. Love me two times, I'm gone away.
W międzyczasie Jim związał się z Pamelą Courson, która to namówiła go do przeprowadzenia się do Paryża. Wyjazd oraz odmienne idee z członkami zespołu doprowadziły, że Jim odszedł z grupy. Ostatni numer, jaki Jim nagrał w 1971 roku, to Riders on the Storm.
Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm.
3 lipca 1971 roku został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w wannie z wodą.
Oficjalna przyczyna śmierci? Atak serca. Jednak teoria o przedawkowaniu była bardzo prawdopodobna, bardziej niż ten atak serca, zważywszy na jego styl życia i fakt, że w tamtych czasach w ten sposób ratowano ludzi, którzy przedawkowali heroinę. Wkładano ich do zimnej wody, aby uratować życie. Tak czy siak, 27-letni Jim Morrison zmarł. Został pochowany 6 lipca na cmentarzu Père Lachaise, na tym samym, na którym jest pochowany Oscar Wilde, jeden z jego ulubionych poetów.
Know that you will be untrue. Know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on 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 fire.
Przez te kilka lat, kiedy tworzył, pisał teksty, śpiewał, zdołał zapisać się na kartach historii, wryć się w pamięć wielu ludzi. Był niepokorny, zagubiony, nieszczęśliwy, ale genialny. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy się również w następnym odcinku. Mam nadzieję też, że już będą systematycznie co tydzień. Fakt faktem, dzisiaj jest poniedziałek, nie piątek, więc taka mała zmiana. Życzę Wam miłego tygodnia, trzymajcie się ciepło. Pa!